Centrum Sztuki Współczesnej w Toruniu to nie tylko instytucja wystawiennicza, to też aktywne, współczesne centrum kultury. Miejsce, w którym spotykają się ludzie i zjawiska. Miejsce, w którym nasza publiczność ma nieskrępowany kontakt ze sztuką. Wreszcie miejsce, które oferuje kontakt z najważniejszymi, najbardziej ciekawymi, oryginalnymi zjawiskami z zakresu współczesnej kultury wizualnej i nie tylko. Przez ostatni rok CSW prowadzone dzięki programowi artystycznemu Dobrila Denegri dalej było instytucją nastawioną na międzynarodowe kooperacje i dzięki tym kooperacjom udało się zorganizować parę projektów wystawienniczych, które zostały dostrzeżone nie tylko przez publiczność toruńską, ale także na arenie międzynarodowej i bardzo ciepło przyjęte przez krytyków. Udało nam się też zorganizować parę innowacyjnych projektów wystawienniczych z udziałem polskich artystów i z udziałem artystów, którzy dopiero czekają na swój moment, z udziałem młodych artystów wywodzących się z toruńskiego podwórka, którzy dopiero wypływają na szerokie artystyczne wody.
Center of Contemporary Art Znaki Czasu in Toruń is opening a new exhibition, this time dedicated to the collection of Foundation Sandretto Re Rebaudengo, one of the biggest and most important contemporary art collections from Italy. This is the exhibition that continues the series of exhibitions that have been dedicated to the theme of collecting. It's always a big challenge to make exhibition out of the collection because it gives you a possibility to rewrite a different type of history within the collection and its pieces.
Ten rok był niezwykłą okazją do podsumowań, bo w czerwcu 2013 roku CSW świętowało swoje piąte urodziny i udało nam się dokonać z tej okazji parę podsumowań, policzyć wszystkie wystawy zrealizowane w CSW od 2008 roku, przyjrzeć się wszystkim partnerom instytucjonalnym, nie tylko, policzyć edycje wszystkich festiwali, które miały miejsce w CSW i wrócić do wszystkich wydarzeń edukacyjnych, kulturalnych i literackich, które miały miejsce w centrum. I te podsumowania sprawiły, że cała ekipa CSW i publiczność toruńska dowiedziały się, że mają naprawdę wielki powód do dumy.
Wydaje mi się, że obecnie w sztukach plastycznych to jest bardzo silny taki nurt, żeby łączyć wideo, film, wszystkie te różne wątki takie Kinematograficzne, że tak powiem, łączyć je razem w obrębie jednego projektu. Ja to robię już od jakiegoś czasu. W sumie to może dlatego, że film mnie zawsze bardzo inspirował. Może nie w taki jakiś bardzo konkretny sposób, ale film jako taki, jako medium, jako to, że można w jednym medium połączyć różne gatunki sztuki, którymi ja też się zajmowałem, bo ja jestem, powiedzmy, moimi korzeniami jest rzeźba, prawda? I rzeźba jako rodzaj sztuki, który wychodził zawsze w przestrzeń, w trzy wymiary, bardzo dobrze łączy się z filmem.
Na wystawie, która jest w zasadzie jedną taką dużą instalacją, jest zgromadzonych kilkanaście obiektów. I nieprzypadkowo wśród tych obiektów jest jedna starsza praca pod tytułem Gradient, która się składa z 13 złączonych ze sobą książek. Jest to kosmos Gombrowicza.
Jeszcze raz chciałbym przywitać wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę występować tutaj dla Państwa po raz wtóry. Chciałbym przypomnieć wszystkim Państwu, że to, co widzą, że to, na co patrzą, to nie jest film. Na pewno.
Wystawa Epidemic jest przede wszystkim projektem próbującym badać relacje. Jej tytuł, jak również konstrukcja formalna została zaczerpnięta czy zainspirowana filmem Larsa von Triera z 1987 roku, właśnie Epidemia, będącego próbą ukazania pracy nad scenariuszem filmowym.
Bardzo ważnym dla zespołu kuratorskiego projektem jest Przeprojekt. To jest projekt dedykowany młodym artystom z Torunia, który realizujemy już po raz drugi. To jest kontynuacja z 2012 roku. Przez cały rok w tej przestrzeni Labsenu prowadziliśmy takie mikroprezentacje, mikrowystawy prezentujące sztukę młodych artystów. Tutaj właściwie gdzieś dające im możliwość pokazania się w instytucji wystawienniczej, jaką jest CSW. I myślę, że dzięki temu udało nam się odkryć kilka bardzo ciekawych osób i co nas bardzo cieszy, to osoby już w tej chwili coraz lepiej sobie radzą w takim ogólnopolskim obiegu sztuki i z powodzeniem biorą udział w wystawach ich grupowych, indywidualnych, mających miejsce w innych instytucjach kultury. Ten projekt jest tak naprawdę ważny, bo nam kuratorom pozwala dowiedzieć się, czym dzisiaj interesują się młodzi lokalni artyści. A myślę sobie, że tym młodym, mającym 20 parę lat artystom tak naprawdę pozwala czasem po raz pierwszy spotkać się z osobą kuratora, zobaczyć, jak pracuje się z kuratorem, jak pracuje się z instytucją.
W tym roku oprócz zorganizowania 11 projektów wystawienniczych o charakterze międzynarodowym, ale też z udziałem polskich artystów, zorganizowaliśmy czy kontynuowaliśmy też tradycję organizowania kolejnych edycji festiwali, które CSW organizuje od początku. Rok 2013 to między innymi rok, w którym mieliśmy okazję zaprezentowania kolejnej edycji festiwalu Kokart.
Jestem związany z Centrum Sztuki Współczesnej w Toruniu od 2008 roku. Nie jestem pracownikiem tej instytucji, jednakże wraz z Rafałem Kołackim jesteśmy od początku kuratorami festiwalu Kokart Music Festival. W tym roku odbyła się już piąta edycja festiwalu. Był to festiwal dwudniowy w marcu. Mieliśmy bardzo zacnych artystów. Otrzymaliśmy dodatkowy budżet na realizację cyklu koncertów Centrum Sztuki Współczesnej. Nazwa jest nasza autorska, jest to Audioskopia.
I jak dotychczas zrealizowaliśmy 6 koncertów w tym roku w przestrzeni Labsen. Zostałem też zaproszony w tym roku przez Krzysztofa Białowicza, który tutaj na stałe pracuje, do współpracy, pomocy przy jego autorskim festiwalu Pole Widzenia, Pole Słyszenia. Byłem odpowiedzialny za zapraszanie kilku bardzo ciekawych artystów z Polski i z zagranicy. Między innymi uwagę mediów i też wyrafinowanej publiczności przykuł koncert Reinholda Fiedla, wybitnego pianisty niemieckiego, specjalizującego się w technikach preparowanych, który to wystąpił razem z artystą wideo Liliowanem. Festiwal Pole Widzenia, Pole Słyszenia w tym roku był skupiony na postaci naszego wybitnego kompozytora i reinterpretacji jego dzieł w sposób dźwiękowy, muzyczny, ale też wizualny.
Organizujemy od kilku lat już festiwal Plaster. To jest festiwal związany z grafiką projektową. Festiwalowi towarzyszy zawsze wiele wystaw, co najmniej 3-4 wystawy, które dotyczą głównie takiego dialogu pomiędzy artystami polskimi i zagranicznymi. W tym roku mieliśmy taką wymianę, dialog artystyczny pomiędzy projektantami włoskimi i polskimi. Takimi ważnymi postaciami tego festiwalu była Sylwia Sfigiotti, Raffaella Coluto, artystki, które przyjechały do nas z Mediolanu. Ważnym elementem każdego festiwalu są warsztaty, które bardzo mocno jakby edukują młodych ludzi pod kątem takich manualnych sprawności związanych z projektowaniem graficznym. Plaster w tym roku też wystąpił jako wystawa plenerowa. Pokazaliśmy współczesny, bardzo niepokorny plakat włoski na około 50 planszach w bardzo dużym formacie, czyli około 2 metry wysokości. Pokazaliśmy na bulwarze przed CSW taki zestaw bardzo miarodajny, jeżeli chodzi o współczesną, aktywną sztukę projektowania graficznego związaną z plakatem we Włoszech.
Specjalnym zaskoczeniem czy niespodzianką, jakie dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy, będzie performance wykonany przez Heinza Cibulkę zatytułowany Metabolizm Wiener Schnitzel. I ten performance jest to jeden z pierwszych performance'ów Heinza, jaki w ogóle w swojej karierze wykonywał, i ta dzisiejsza wersja została specjalnie przygotowana i zaadaptowana do przestrzeni toruńskiego CSW. W czasie tego performance'u Cibulce będzie towarzyszył Norbert Mack z grupy Alien Productions, który będzie wytwarzał dźwięk do performance'u.
Mikroutopie codzienności jest to wybór prac z kolekcji Centrum Sztuki Współczesnej. Prezentuje te prace w kontekście różnych sfer naszego życia. Pokazuje ta wystawa, że sztuka nie jest wcale tak oddalona od życia, jak nam się wydaje, ale jest zakorzeniona w codzienności. Także znajdziemy tu sporo prac, które właśnie do sfery codzienności się odnoszą. Ja myślę, że to może bardzo zaciekawić widzów toruńskich też, dlatego że część prac odnosi się również do kontekstu Torunia. Jest to też trochę taka próba przewartościowania sztuki, spojrzenia na nią z innej perspektywy, właśnie nie od strony jakichś takich trudnych, ciężkich tematów, ale czegoś, co jest związane z naszą codziennością.
Jednym z wydarzeń, które udało nam się w tym roku zorganizować, był cykl spotkań Wyobraź sobie. To był cykl, którego autorem był Filip Pręgowski, malarz, teoretyk sztuki i ja. I w czasie tych spotkań zastanawialiśmy się nad tym, czym jest obraz. Pretekstem do powołania tego cyklu była wystawa kolekcji CSW, a teoretyczną inspiracją pracy Hansa Beltinga. On mówił przede wszystkim o tym, że obraz to nie jest tylko obiekt, ale przede wszystkim nasza naturalna aktywność, dlatego że człowiek śni, człowiek może mieć wizję, może mieć halucynacje i dlatego podeszliśmy do problemu w taki sposób, żeby zainteresować nim jak największą ilość osób różnych profesji.
Tutaj mają Państwo dwie prace, do których należy podejść, ponieważ mamy tutaj linię i jej powiększenie pod mikroskopem. I to jest w zasadzie też kwintesencja myślenia Jerzego Olka, kwintesencja tej dekonstrukcji, której on dokonuje, bo nasze wyobrażenie o linii jest właśnie takie, że jest ona zwarta, ciągła, nieprzerwana, gęsta i nagle się okazuje, że powiększenie mikroskopowe kompletnie rozsadza to nasze wyobrażenie i podaje je w wątpliwość, bo widzimy linię, która jest w cudzysłowie mówiąc nieszczelna, rozmyta, nieostra, więc okazuje się, że nasze widzenie jest złudne, że wystarczy zmiana skali, bardzo prosty zabieg, żeby okazało się, że Świat jest inny, niż nam się wydaje.
Jeżeli trochę się interesujecie kosmologią, to wiecie, że dla neutrin, a to są najmniejsze cząstki, jakie wysyła nam Słońce i inne gwiazdy, jesteśmy dziurami. Przelatują przez nas tysiące neutrin non-stop. Żaden organizm, żadna materia, ze stalą włącznie, diamentem i tak dalej, nie jest spójna.
Kinocentrum wraz z otwarciem Centrum Sztuki Współczesnej działa już od 2008 roku. Zaczynaliśmy jako takie maleńkie kinko, wręcz można by było to tak określić. Nazwy wybieraliśmy kolektywnie wraz z całym zespołem. Minęło już 5 lat, to kawał czasu. W tym roku mogę powiedzieć, że jesteśmy kinem działającym pełną parą. To jakby najbardziej odzwierciedla naszą działalność. Jest to kino, które stanowi z jednej strony integralną część całej instytucji, z drugiej strony również prowadzi zupełnie autorski program, który proponujemy naszym widzom. Są to i widzowie całego Centrum Sztuki Współczesnej, ale też staramy się upowszechniać taką sztukę filmową, żeby otworzyć się na innego widza, żeby zaproponować mu coś innego, coś nowego, coś zaskakującego. A w tym roku właśnie u nas udało się scyfryzować to nasze cudowne pomieszczenie i jesteśmy w stanie zapewnić naszym widzom najwyższej jakości zarówno dźwięk, jak i obraz. W tym roku odbyło się 453 seanse i pokazaliśmy ponad 200 tytułów. Także było w czym wybierać i cóż, mogę powiedzieć, że wszystkie filmy odpowiadały mi, wszystkie spełniały moje jakieś artystyczne założenia. Oczywiście są filmy, które bardziej lubię, ale też są takie filmy, które bardziej odpowiadają widzom.
Książki w CSW to zarówno wydawnictwo, czytelnia z biblioteką i księgarnia. Wydawnictwo działa prężnie i wspomaga działalność merytoryczną CSW. Wydajemy rokrocznie kilka katalogów do wystaw. W tym roku ukazały się 4 katalogi do wystawy Mikroutopie Codzienności, do wystawy Lecha Majewskiego, do wystawy Take Five i do wystawy Gdy rozum śni. Ale naszym największym przedsięwzięciem tegorocznym jest niewątpliwie album kolekcji toruńskiej. To wielkie przedsięwzięcie, ponieważ zawiera opis 160 not o 163 dziełach w naszej kolekcji. Działem książki to w CSW to nie tylko wydawnictwo, ale także biblioteka z czytelnią. Biblioteka działa, tak jak większość bibliotek, Udostępnia i wypożycza książki na zewnątrz, ale jest to też miejsce spotkań, miejsce, gdzie organizujemy kilka cykli. Nasze najmłodsze dziecko, Kokaina, kwartalnik, który ukazuje się od ubiegłego roku. W grudniu ubiegłego roku wyszedł pierwszy numer. Kwartalnik w języku angielskim, taka platforma wymiany doświadczeń. Piszemy o tym, jak pracuje się w instytucjach kultury na świecie, wymieniamy nasze doświadczenia, zbieramy doświadczenia.
Dla mnie performance jest taką dyscypliną sztuki, za pomocą której można się wypowiedzieć najbardziej uniwersalnie. Żadna z dyscyplin klasycznych nie daje takich możliwości jak performance, zarówno w malarstwie, w rysunku, w grafice, w rzeźbie. Artysta jest w jakimś sensie ubogi z tego względu, że dysponuje albo dwuwymiarem, trójwymiarem, a performance daje tą możliwość, że nie tylko wypowiadam się na przykład kolorem, ale również gestem, słowem. I dlatego też doświadczając ostatnio różnych wystąpień różnego rodzaju artystów młodych, bardziej doświadczonych, jestem coraz bardziej przekonany, iż performance to rzeczywiście jest znakomitym wynalazkiem, który dała sztuka XXI wieku.
Ostatni nasz rok był bardzo owocny, zresztą taki jak poprzednie. Taki jest też charakter działań naszego działu, że dzieje się dużo i różnorodnie. W tym roku cieszymy się z nowego naszego pomysłu, który rozwinęliśmy. Jest to kontynuacja współpracy z seniorami. Udało nam się zrobić w tym roku również, zrealizować świetny pomysł i drugą edycję ogólnopolskiego konkursu fotograficznego pod tytułem Wystaw się w CSW. Do 6 razy sztuka to jest kolejna odsłona, kolejna edycja tygodniowych spotkań dla dzieci i młodzieży, warsztatowa, do której zapraszamy co roku nową instytucję kultury Torunia. Właśnie jesteśmy w trakcie realizacji Mikołajek. To jest nasza propozycja dla dzieci jak co roku. Tym razem proponujemy bardzo różne stanowiska w charakterze graj w gry. Będzie to teatr rysunkowy, jest to teatr pantonimy, jest to teatr kuglarski, jest to stanowisko, gdzie dzieci mogą zobaczyć, doświadczyć, poznać też różnorodnych gier i zabaw. No i oczywiście to, co najbardziej lubią, handmade, czyli zrobią coś dla siebie albo coś dla kogoś.
Rok 2013 był zarówno pod względem artystycznym, kulturalnym, jak i społecznym bardzo szczególnym i udanym dla nas rokiem. Udało się w CSW zorganizować wystawy, które stanowiły nie tylko ciekawą propozycję dla toruńskiej publiczności, ale też zostały dostrzeżone na arenie międzynarodowej i w kontekście krytyków sztuki zostały bardzo wyjątkowo docenione. Mam nadzieję, że ten następny rok będzie też dla naszej publiczności taką okazją do spotkania się z najciekawszymi, najbardziej oryginalnymi zjawiskami z zakresu sztuki współczesnej, że będziemy mogli cały czas proponować interdyscyplinarny program oparty na chęci głębokiego poznania nie tylko motywacji artystów, ale i też najciekawszych zjawisk z zakresu bardzo różnych i rozwijających się tendencji sztuki współczesnej.